<laughs> Media trąbią o dzisiejszym końcu świata, który Majowie przepowiedzieli na 21 grudnia. Pani psycholog narzeka w internecie, że dorośli se żartują, <laughs> a tymczasem dzieci te informacje biorą na serio i się boją. Obawiają się nadciągającej wielkiej tragedii. I dobrze, że się boją, bo koniec świata będzie straszny. Słuchajcie, dzieci, powiem wam, jak będzie wyglądać ten koniec świata. Pierwsze efekty końca świata, jak piszą w internecie, odczujemy o godzinie 10. A w południe będzie po wszystkim. Będzie strasznie, płacz i zgrzytanie zębów. Porobią się wielkie kolejki do lekarzy. Chorzy grzesznicy będą czekać na wizytę nawet 8 miesięcy, a na operację stawu biodrowego 3 lata. Biada, biada. Politycy staną się niemoralni. W ministerstwach dadzą sobie 41 milionów złotych premii, a Centrum Zdrowia Dziecka będzie brakować 20 milionów, żeby was leczyć, dzieci. Biada wam, biada. Ludzie w różnych podatkach, wasi rodzice w składkach na ZUS i innych zapłacą 80% ze swoich zarobków, czyli będą pracować nie dla siebie i nie dla was przez 4 dni w tygodniu i 200 dni w roku. Nie będzie iPhone'a 6. Aj, biada, biada. Pogodynki w telewizji będą chorobliwie wychudzone. Na ich widok kościotrupy będą wpadać w kompleksy i będą się odchudzać. O, obecny rząd będzie rządził do końca świata. Biada nam, biada. A najgorsze, drogie dzieci, jest to, że ten koniec świata będzie trwał długie, długie lata. O. Ja to bez sensu. No, dlaczego ja się na to zgodziłem? No, to miałeś głupi pomysł, wiesz?